Cześć! Wycieczka, na którą Was dzisiaj zabieram, miała miejsce na przełomie sierpnia i września. Po tygodniu spędzonym w przepięknej Dolinie Aosty, gdzie zdobyliśmy kilka czterotysięcznych szczytów, link do relacji znajdziecie pod tym filmem, przenieśliśmy się z Basią do Osttirolu w Austrii. Naszym głównym celem był relaks, wypoczynek, hasanie po łąkach i czochranie napotkanych zwierząt. Jednak nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie postanowili pójść również w góry. Jako nasz cel wybraliśmy leżący na granicy Austrii i Włoch Rötspitze. Szczyt ten wpadł mi w oko kilka lat temu podczas trekkingów w Austrii. Ten szczyt pięknie prezentuje się i od wschodu, i od zachodu, i od góry, i od dołu, z każdej strony. Po rozkminieniu możliwych opcji wejścia na ten szczyt, zdecydowaliśmy się na grań północno-zachodnią, na którą dostaliśmy się od strony włoskiej przez schronisko Lenk-Joch-Hütte. Schronisko to jest prowadzone przez ojca z synem, jest tam niesamowity klimat, jest bardzo rodzinnie, bardzo górsko. Jest to jedno z najfajniejszych schronisk, w jakim miałem okazję być. Schronisko opuszczamy już przy świetle dziennym. Jak się dowiedzieliśmy od gospodarza, zwyczajem w tym miejscu jest wychodzenie w góry około godziny 7. Po naszych przygodach w najwyższych partiach Alp, gdzie wyjście w góry ma miejsce nawet o 3 w nocy, był to dla nas troszkę szok. Ale nie dyskutowaliśmy z miejscowymi zwyczajami i tym razem naprawdę się porządnie wyspaliśmy. Droga na szczyt prowadzi w pewnym momencie przez lodowiec. Lodowiec nie jest specjalnie duży, nie jest jakoś bardzo uszczeliniony, no ale jednak jest to lodowiec, więc zachowaliśmy środki bezpieczeństwa, poszeszliśmy go z asekuracją. Po osiągnięciu grani zobaczyliśmy przepiękne widoki na całe pasmo Hohe Tauern. Najwyraźniej można było zobaczyć szczyty leżące po zachodniej stronie Taurów, takie jak Simonyspitze, Dreiherrenspitze. Widać było również Gross Venediger, na którym byliśmy w tamtym roku. Dalsza, najciekawsza część trasy prowadzi granią. Częściowo ściśle, poprzez turnie skalne i płaskie eksponowane odcinki, a częściowo troszkę omija spiętrzenia po lewej stronie. Grań ma trudność dwójkową, jednak tak naprawdę w wysokich górach trudność robią warunki, dlatego dzień wcześniej w schronisku zapytaliśmy, jakich warunków możemy się spodziewać i dowiedzieliśmy się po pierwsze, że warunki są idealne, nigdy nie było lepszych. Po drugie, śnieg jest, ale śniegu jest dokładnie tyle, ile być powinno. Po trzecie, jutro, czyli dzisiaj, czyli wtedy, kiedy tam byliśmy, jest idealny dzień, żeby zdobyć tą górę. Pewnie dlatego przez cały dzień byliśmy tam sami.
Warunki, które jednak zastaliśmy na grani, nieco odbiegały od mojej definicji słowa idealne. Po stronie południowej, z powodu późnej godziny, śnieg był już miękki, trochę scukrzony, niespecjalnie dobrze trzymał, natomiast po północnej strony, tuż poniżej grani, wszystko było pokryte cieniutką warstwą lodu. Podejścia nie ułatwiały również raki. O ile na śniegu były niezbędne i jedyną opcją rozsądną było przejście tej grani właśnie w rakach, no to na suchej skale jednak wygodniej byłoby iść po prostu w butach. Grań pokonaliśmy z asekuracją lotną, korzystając przede wszystkim z urzeźbienia terenu, czyli korzystając z wystających skalnych iglic, bloków, głazów, montowaliśmy naturalne przeloty, czy to z samej liny, czy używając taśm i ekspresów. Po pokonaniu pierwszego i chyba jednak najtrudniejszego spiętrzenia w grani, Basia niestety postanowiła, że jednak wrażeń na dzisiaj wystarczy i dalej nie idzie. Co mogłem zrobić? Dalszy teren wyglądał na tyle przystępnie, że postanowiłem podejść kawałek i zobaczyć. Ile puści, tyle puści. Jak się zrobi zbyt ciężko, po prostu zawrócę. Gospodarzem schroniska Lennkirchhütte jest Christian. Christian po górach chodzi, wspina się, widać, że jest osobą, która po prostu górami żyje. Gdy dowiedział się, że idziemy na Rötspitze, bardzo się ucieszył. Na początku nie wiedzieliśmy do końca dlaczego. Otóż większość turystów wychodzących z Lennkirchhütte idzie na Dreiherrenspitze, najwyższy szczyt w okolicy, wyższy od Rötspitze o bodajże 4 albo 5 metrów. Jednak Rötspitze jest szczytem zdecydowanie trudniejszym. Jak Christian dowiedział się, że ktoś chce Rötspitze jednak zdobyć, a nie tylko po prostu zaliczyć najwyższy dostępny wierzchołek, no poczuł, że nadajemy na tej samej fali i trzymał za nas kciuki. Dał nam kilka wskazówek, którędy poruszać się po grani, od której strony najlepiej omijać najtrudniejsze miejsca, gdzie warto jednak wejść na grań i przejść nią ściśle, żeby ominąć teren, który może być nie do końca przyjemny. Wraz ze wzrostem wysokości, a także upływającym czasem, niestety na niebie było coraz więcej chmur. Może gdybyśmy ze schroniska wyszli jednak wcześniej, może nie o 3:00 w nocy, ale o wpół do szóstej, szóstej, mielibyśmy na szczycie piękną, słoneczną pogodę. Jednak nie tym razem. Jakie widoki były na szczycie? No cóż, zobaczcie sami. Na szczęście na szczycie jest ogromny metalowy krzyż, jak na większości takich bardziej rozpoznawalnych szczytów w Austrii, dzięki czemu wierzchołka nie da się przegapić, jeśli się już na niego dotrze.
Zejście z wierzchołka, a przynajmniej tego pierwszego odcinka ściśle granią, przebiega dokładnie w taki sam sposób jak wejście, ale w drugą stronę. Podsumowując, myślę, że Rötspitze jest bardzo fajnym szczytem dla kogoś, komu nie zależy na jak największej wysokości, ponieważ nie jest to szczyt 4000, nie jest to nawet najwyższy szczyt w Austrii ani w paśmie. Jednak jest to szczyt, który ma wiele innych zalet. Po pierwsze, jest szczytem wizualnie przepięknym. Z każdej strony jest kształtną, skalistą piramidą poprzeplataną jęzorami lodowców. Po drugie, droga na niego jest niebanalna. Najłatwiejsza droga jest dwójkową granią, co już wymaga posiadania pewnych umiejętności, pewnego obycia w górach, więc na szczyt docierają jednak wyłącznie ludzie zaprawieni. Z tego też powodu zdecydowanie nie jest to szczyt na pierwszy raz w Alpach, ale jeśli ktoś już kilka szczytów w Alpach zdobył, niestraszne są mu Tatry zimą, czy jakieś trudności, może nie wygórowane, ale jednak wspinaczkowe, mogę z czystym sumieniem Rötspitze polecić. Dodatkowymi atutami jest przepiękne położenie. Pod szczyt do schroniska podchodzimy przepiękną, malowniczą doliną. Jest to też miejsce dla osób, które w górach szukają jednak troszkę wytchnienia. Odcinek powyżej schroniska jest już typowym terenem wysokogórskim, gdzie jednak mamy, tak jak my, szansę być przez cały dzień sami. Do zobaczenia w następnym odcinku.